Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Co i jak, zaraz się dowiecie.
Calm down. Just, just calm down. You got this all wrong. Just, just listen to me. Here, have another drink, Gray. It'll help your aim. Please, please, please! Here, use my gun.
I don't, I don't want to die.
I keep the sight a few inches off the target.
Nice.
Challenge yourself.
Look, the sooner you answer our questions, the better the odds we don't miss a bottle and evaporate your face.
Okay, stop, stop. Okay, please. I'll tell you, I'll tell you whatever you want, okay? Wh- whatever, whatever you want to know. Whatever you want to know.
What's the bounty on our heads?
You, you worth a half a billion per. Doubled after you raided that Confederate supply liner. Serrano himself put out the marker. Half a billion. Not bad.
Maybe for you. I am worth twice that. Well now, I appreciate you being honest with us.
Hey! Hey, what the hell? I told you everything! Yeah, but you tried to kill us, see? Telling us why doesn't earn you a reprieve. Pretty good.
Son of a bitch!
Pretty good.
I told you all I know! Shut up.
Warning, airlock safeties released.
Hey, third bounty hunter this week. Serrano was stroking one hell of a murder boner, man.
Let's go loot a few Confederate ships. Earn our bounty.
Dobra, tak jak już powiedziałam, witajcie moi drodzy z tej strony Kina. Miała być seria z Bulletstorma z koopa i będzie. Przy czym ja myślałam, że ten koop będzie wyglądał troszeczkę inaczej. Ta seria oczywiście będzie z Manejkiem, tak jak wam obiecywaliśmy. Natomiast tam bardziej to wygląda na falę, dlatego stwierdziłam, że dlaczego by nie przejść z wami fabuły.
Just wonderful.
Słuchajcie, ja...
Oh, cocksucker.
Tak. Pierwszy odcinek będzie miał masę filmików, to musicie wybaczyć.
Warning, hull breach detected. Warning, hull breach detected.
Stupid bounty hunter.
Słuchajcie, ja w grę grałam...
You sucks now. Don't delegate important things to the intoxicated. Fuck.
Gram nie ukrywając dawno temu.
Thing you touch crumbles into dog shit.
You're Mom survived. <laughs> Barely.
I to u kolegi. Ja tej gry nie ukrywam, nie przeszłam jakoś tak w całości.
Guess I don't have to be all got that way.
Mogę już się tam? Mogę. A on to musi odgiąć, tak. E, słuchajcie, no... E, ja tą grę pokochałam za walki,
I need to tell you you need to crouch here.
It'd be nice.
za system walki, za kopnięcia, e, za to przyciąganie smyczą, za tysiące możliwości r-, rozwałki przeciwnika.
Sure you care. You boys are...
Możesz przyciągnąć dupę.
What? Door's stuck on something. Step aside, Doc. I'll deal with it my way.
Mogę już. Dziękuję.
So, which one of you left an over grenade on the bounty hunter?
Gray, we're compromised here. I'm warping.
Go for it. I'll be right.
Początek gry jest, no bym powiedziała, dość nużący, jeśli chodzi o właśnie filmiki, jakieś durne zadania.
Nope. But there is paint thinner in the storage bay.
Ale później się rozkręca.
Gray, we've got trouble. I need you deckside, now!
No już, już, już. Tak, sterowanie, jeśli chodzi o... Pewnie zauważyliście, jeżeli ktoś grał w Bulletstorma, że zazwyczaj s-, bieg jest pod spacją, ja jednak jestem przyzwyczajona do shifta, także sobie zmieniłam. Niech was to nie zdziwi. I kolejny filmik.
Attention, everybody. Captain on deck.
I was following leads on Confederate supply liners. Came out of warp and it was just there.
The Ulysses.
I'm getting us out of here. Warping to a dark matter field. Try and lay low until...
No, we're not going anywhere. That's the Confederation's prize warbird. General Serrano will be on board. Christmas come early, boys. We got us some mass murdering piece of out there waiting on us to deliver some reparation.
We're with you, Gray. Serrano hung us all out to dry.
I ain't dry no more.
No, you're drunk. Again. We won't last fifteen seconds.
You've lost your nerve, Ishi.
I honor my oath to serve you, despite your recklessness. But this, I will not die for your revenge, Gray.
Our revenge.
Ulysses wants to open a communication channel.
<laughs> Arm forward cannons. They'll get the message. Any of you want a mutiny? Now's the time. No takers? Then fire! Come on, Rill. Let's make Serrano wish he triple that bounty.
I teraz teoretycznie latamy sobie i nawalamy z działek. Nie ukrywam, że trochę mały spoiler, tego się chyba nie da wygrać. Znaczy wręcz na pewno się tego nie da wygrać.
Take out Ulysses' external guns!
Gra już od samego początku nas oszukuje i nie daje nam szans, no ale cóż. Ja nie ukrywam, grę kupiłam wczoraj. I
I thought we were attacking the prize beacon of the Confederate.
cóż, odpaliłam ją praktycznie od razu. Gdzieś jakoś tak troszkę sobie pograłam. Ja nie ukrywam, że i tak gram na poziomie łatwy. Dlaczego gram na poziomie łatwy? Bo haha, znów będzie kinalami na łatwym, no ale cóż. Ja się nie uważam za mistrzynię strzelanek, nie uważam się za, nie wiem, jakimś, jakąś mistrzynią w tą grę. I nie mam zamiaru po prostu na...
All ship systems in critical state. All ship systems in critical state.
Wiecie o co chodzi? Chodzi o to, żeby tą grę przejść w miarę sprawnie i, i gładko.
Okay, fine. We were all dead men anyway.
A nie się z nią męczyć milion pięćset razy.
Dead for years now. Just needed to do this one last thing. Just had to make sure we didn't go to hell alone. General, I'm gonna take you. Take every last one of you with us. And a sudden plunge in the sullen swell.
No dojdź tam.
Ten fathoms deep on the road to hell.
Tak jak mówiłam, no początek jest niestety sporo filmów i, i sporo takiego wprowadzenia, no ale cóż, trzeba to przeżyć. Wybaczcie, że nie będę ich pomijać, ale może nie wszyscy są zaznajomieni z grą. To jest motyw, który mi się podoba. Będziemy sobie łazić pionowo po budynku. Zresztą trzeba przyznać, że właśnie tutaj grafika jest dla mnie urzekająca.
Your fancy new gravity boots make assassination time fun, Doc. Glad you like 'em. One should take no joy in killing. We are soldiers, not assassins. So what, you just maybe need like a softer title, Ishi? Is that it? How about, uh, Persons Disposal Unit.
You're pushing me, Rel.
Nope, but if I was gonna, this'd be the place to do it.
Suń dupa.
Oh, well, you know, why don't we call downstairs? Let them know we're on our way.
Już sobie wyobrażam tych ludzi, którzy obrywają tą windą.
Hmm, doesn't add up. The kind of money Novak has. We should encounter some resistance. Well, let's just call off the mission, man. Skippy Granola's groovy dreamcatcher's picking up some boomer vibes.
Dzisiaj sobie nie pogadam, no nie, no bu. Powiem wam, że cenię tą grę za jedną rzecz, że tak, mamy polskie napisy, więc nie mamy żadnych problemów. Natomiast cieszę się, że nie ma, nie ma lektora. Bo by zrąbali to, po prostu by zrąbali całą serię
On my mark. Three, two, one.
lektorkiem. Dobra, lecimy. Na początku się nie męczymy, nieważne w co byśmy celowali i tak trafimy go w głowę. Zresztą tam za bardzo możliwości celowania nie ma.
Serrano wants explosives on that computer. Watch the clock. When's the pickup?
Don't sweat it, boss. We're on schedule.
Hey! What the fuck? I told you to rig these to blow, not check your goddamn email. What are you doing on here? What am I looking at?
Every hit we've done, we've been killing innocent people. Novak was a reporter, just finished an article on Serrano's corruption.
Get Serrano on the line.
Ups.
General Serrano, I have a...
The fuck you calling me for, ass maggot? Are you calling me from the job site?
Trzeba przyznać, że z językiem to oni się nie pierdzielą.
You ignorant piece of shit!
Shut the fuck up! Answer me a question. These people. Have you had us killing innocent civilians?
What in the name of sweet Mary Mother of Christmas did you think you were doing out there all this time? You namby-pamby cocksucks are Confederate-sanctioned assassins!
You told us the targets were gun runners, slave traders, mass murderers.
Yeah, I lied. So what?
Who did we just kill? Novak.
Held incriminating evidence against you, sloppy shitheads. You killed him to cover up what you do.
And what exactly do we do?
You serve proudly at the pleasure of a general of this Confederation that you love with such a fervor you would painfully sacrifice your maggot sick little wife on my say-so to keep her safe, your commanders happy, and your government's sovereignty strong.
Wybaczcie moją osobistą uwagę, ale gdyby nie fakt, że to gra, to Ishi jest fajną czekoladką. Natomiast nasz cudowny kapitan przypomina mi, nie wiem, Wolverina chyba.
Now, you festering asshole! Either make with one sweet and sloppy apology, or I will fuck up your lives!
Z X-Menów, o nie wiem.
I am gonna kill you!
Hey, man, what the fuck? That was a giant group decision you just made for us.
Okay, we'll get to the Spectre. Jump to the side systems. Outside Confederate jurisdiction.
I don't think we're gonna get off this planet, Grayson.
Powiem wam, że jedna rzecz jest jeszcze świetna w tej grze.
Oh my God.
Muzyka.
Hey, hey, it's okay. It's okay.
Sam ekran loadowania gry mnie po prostu rozwala.
We're not going to hurt you. You're going to be fine.
Ishi, stay with the girl!
Tak, troszkę sobie tak postrzelamy.
Ground! Go down fighting!
You guys shooting? I can't tell.
Tak, znowu będzie, że nie celuję.
Things are getting fun. Come on, Frank.
Przeładowanie sobie wrzuciłam pod klawisz myszy, także nie mam tutaj problemu.
You're letting me do all the killing.
W sumie to nie wiem, jak tutaj jest z kopaniem, ale już tutaj można ten... I ten cudowny efekt kopania, jak oni się tak zwalniają w powietrzu. No, czy... W życiu nie widziałam tak udanego kopania jak w tej grze, naprawdę. Czy też efekt podwójnego ślizgu, który będziecie mieli okazję zobaczyć chwilę później.
Ishi Sano. You're famous where I come from. Gonna make me famous killing you.
Ishi!
Run, kid! Get to the elevator!
Słuchajcie, powiem wam szczerze, że nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, ale nie wiem w ogóle, po ile będę robić te odcinki. Wiem, że dzisiaj chcę na pewno uratować Ishiego.
Got bad guys, man.
I'm coming.
Także odcinek może być lekko przydługawy.
Ishi's dying, man. He's all fucked up.
You see that?
Escape pods from Ulysses. I see him crashing down. What about it? It doesn't matter, man. Get your head out of your ass.
Trzeba przyznać, że gra się prezentuje naprawdę.
I need your help here.
All personnel evacuate.
No, leś, leś do przodu, leś, leś.
All personnel evacuate.
To jest jeden z tych momentów, kiedy brakuje mi op- opcji biegania.
Ishi. Ishi! Ah! Damn it!
Snap out of it! Quickly, get him to the infirmary. Doc, is he gonna... Just go.
Dobra, bierzemy Ishiego i ciśniemy dalej. Czy nasz kolega bierze Ishiego? No, idziesz ty. I ta cudowna opcja uderzania w klawiaturę.
That thing's hanging by a thread.
I zawsze pojedziemy na dobre piętro. Oj tam, oj tam.
You need to be getting the hell off this ship.
You're not leaving Ishi! Not if there's any chance we can save him.
Okay, okay. Doc thinks we can do something.
I cudowny kopniak.
I need you to fix it, Doc. All those cyber patch jobs you did on the field, there must be... I can replace fingers and limbs, but look at him, Gray. Half his body is crushed. At least try. He'd do it for any one of us.
Oj tam, oj tam.
Maybe. Maybe I could, but I'd need a charged fusion cell to power the bioweld.
Ah, been out of them for months, Doc.
Damn it! There's gotta be another way.
Ulysses escape capsules. A, a few jettisoned.
Wait a minute. Engines will have cells!
Yes, sirree.
Dobra. Możemy iść.
Let's go, Rel! Our boy's time is short. Just keep him alive. Be right back.
No i tu też sobie powoli ciśniemy.
I'm gonna be candid with you, Chief. You made a bad call.
Yeah, I know. What else is new? Wait, you hear that?
Loud goddamn banging? Yeah, I hear it.
No, come on, come on, come on.
Son of a bitch!
I tutaj już mamy pierwszą taką prawdziwą walkę. Notabene bardzo efektowną i bardzo fajną, przynajmniej mi się podoba. Gdzie ten skurwel?
You're like my own personal rabbit's foot, boss. Rainbows, puppies, and lucky fucking clovers spew from your ass.
Dobra, mychamy stąd.
Shut up! Come on, the other exit.
O, gdzie to się szło? O, tędy. I tutaj chyba nas dopadnie kolejna banda, z tego co pamiętam.
Dup. No powiedzcie mi, czy to nie jest piękne? I ciśniemy sobie dalej. A tu gdzie? Oj, czekajcie, czekajcie, bo... No to będę, jeżeli chodzi o poziomy trudności, to gra oferuje tutaj poziom bardzo łatwy.
This is a terrible way to spend an afternoon.
Jest to ładnie napisane dla osób, które pierwszy raz grają w strzelanki czy coś takiego i dla ich babci.
Come on, keep moving.
You picked a real bitch of a world to crash on, boss.
To jest piękny motyw, naprawdę piękny. Ups. Chyba troszkę sobie przejechałam. Nie ukrywam, że moim ulubionym sposobem tutaj rozwalania przeciwników jest ich po prostu kopanie
I need that energy cell. Ishii's bleeding out.
i strzelanie do nich.
Savage locals running interference, Doc. Killing as fast as we can.
Kill fast, shithole. Get the work done.
Yeah, what the hell?
Holy piss shit!
The Ulysses.
Ups.
Took that bastard down with us.
Oh, I'm sure that'll make Ishi feel a lot better.
No jasne, że poprawię.
Get military. Take him down fast.
Brakuje mi tu jeszcze smyczy, nie ukrywam. Ale wszystko przed nami. No, musicie przyznać, że te motywy zwolnienia i to... O! No mykaj. O mega. Nie słuchajcie, ja tą grą się jaram jak mało którą. To jest mój, mój.
One of Serrano's new squad.
That clown?
O Boże, kocham tą grę. Ja naprawdę niewiele w nią grałam, ale mam do niej taki sentyment, że ja pierdzielę. Ups.
Final Echo.
Elite.
Don't look too elite now, does he?
Rumors were true. Final Echo are using leashes.
I thought instinct-moderated weapons were outlawed.
Yeah, they were. Let's try it out.
Piękne.
God damn. I can actually feel this thing talking to me. Ugh.
Super, boss. Real happy for you. Now, can you make yourself useful and pop open the hood on this pod?
No ba.
Hot damn. Grab one of those fusion cells.
Bierz to i ciśniemy.
Oh, right. Thanks. I'm just a waterhead. I forgot why I done marched out here.
Już jesteś rady, to ciśniemy z powrotem. Dawać go tu. Coś, co później będzie się nazywać bodajże laleczka voodoo. Czyli przyciągamy
Smoothie.
przeciwników na kolce.
Right. Pull up your jocks. We gotta go.
Musicie przyznać, że jest to dość efektowne, jeżeli chodzi właśnie o te wszystkie przesunięcia i tak dalej. No cyk.
Smart with the whip.
Cuk, no. I też dość ładnie możemy ich przyciągnąć, odkopnąć, że tak powiem, i zastrzelić. W taki oto cudowny sposób. Co daje niesamowitą satysfakcję.
Over there. To the right.
Przycelujesz w niego? No nie, oczywiście, że nie. No ty chyba, chyba żartowałeś, kolego. O shit, tamten tam został i się męczy. A już tak ruszyć dupę, czy tak długo się będziesz z nim jeszcze pierdzielił? Dobra.
Idziemy jeszcze tylko odkopniemy i... Okej.
I'm all out of blood packs. One more minute, he's gone, you hear me?
No już, kurwa, biegnę.
We're here. Hold tight.
Ishi's lucky I got so much love for him. Not many other folks I'd do this for.
Doc will fix him, Rel. You'll see. Hurry! Plug it in!
I teraz nie ukrywam, że poczekamy sobie do momentu <laughs> zapisu gry.
Now get out. Gotta bioweld millions of neurotransmitters. Get!
No już, już.
Procedure in progress. Sterilization mist deployed.
Sound of it, they're almost in. Doc, you gotta hurry! We might be looking at visitors! Doc! Doc! Shut up, Gray! Behind you! In the room!
Powiem wam, że to jest masakryczne, bo jak widzicie, przy-, mogę sobie walić w szybę, nic mi to nie da.
Procedure in progress.
A nam się tutaj też już dobijają.
Procedure in progress.
No niestety.
No!
Boss, they're coming through the vents!
Procedure in progress.
We gotta cover Ishi, man!
No już.
Come on!
System
Come on, motherfucks!
Procedure in progress.
Give me something worth dying for!
Musicie przyznać, że to jest piękne.
Let's see some fight, you savage cocksuckers!
Jak nigdy nie byłam jakąś mega fanką strzelanek, o czym dobrze wiecie. No tak jak ostatnio sobie troszkę strzelam, no to to jest, nie powiem, jedna z lepszych.
Ray!
Jeśli chodzi właśnie pod względem efektowności.
Yeah, you no fight!
I tak odzyskuję przytomność. Nasz kolega niestety, no cóż, sami widzicie.
Motherfucker!
I powiem wam szczerze, w tym momencie współczuję Greyowi patrzeć, jak kolega ginie, nie mogąc za wiele zrobić. No cóż.
Good serving with you, boss.
Shoot me. Do it!
No i niestety trzeba było podjąć hardkorową decyzję. Ale jak mus to mus. Przeszliśmy pierwszy rozdział pierwszego aktu. Nie wiem, czy będziemy to przechodzić aktami, czy będziemy to, nie wiem, przechodzić w jakiś inny sposób. Wszystko się okaże, a na razie komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam Was, Kina, i mam nadzieję, że podoba Wam się moja nowa seria na kanale. Trzymajcie się, cześć!